Marzec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Witam wszystkie zodiakalne panny na moim kanale Tarot Moimi Oczami. Kochani, zaglądamy w energię tego miesiąca i będziemy tutaj no, patrzeć za pośrednictwem kart Tarota przy użyciu krzyża celtyckiego, co tam może się wydarzyć w tym, w tym czasie. Ale kochani, pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i nie z, nie z każdym będzie rezonować, nie ma takiej mm, możliwości. Kartami opiekuńczymi też, jak zatroszczyć się z miłością o siebie, karty rady Nobody's karty i słowa mocy. Jedną kartą zobaczymy, jaki tutaj będzie przekaz. Zobaczmy zatem, co dla zodiakalnej panny na czas marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Panna zodiakalna panna, marzec <clears throat> dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zobaczymy też sobie tutaj z przełożenia, jak tarot będzie chciał nam pokazać tutaj tą aurę całą tego miesiąca. Zobaczymy. Zodiakalna panna, marzec dwa tysiące dwudziesty czwarty. <clears throat> Zobaczmy zatem. O! Niemożliwe, u panny pojawia się diabeł z przełożenia. Kochani, coś może Was tutaj... Możecie potrzebować pewnej, pewnej pomocy przed czymś, będziecie się bronić, będziecie chcieli być asertywni albo będziecie musieli podjąć niestety wyzwanie i ogarnąć się po prostu, jeśli chodzi o dobry plan działania. Hmm, może być ciężko, mogą być sytuacje, czy to konkurencja, czy tutaj kłótnie jakieś, ale będziecie tutaj mm, za wszelką cenę, powiedziałabym, chcieli wycisnąć z jakiejś sytuacji jak najwięcej dla siebie. Nie wiem, co to będzie. Popatrzmy, więc w jakiej będziecie energii wy zodiakalne panny na czas marca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Królowa Buław, czyli energia, działanie, konkrety.
Energia, która no, nie hamuje się tutaj w pewnych działaniach. Jaka karta się tu położy, co Wam będzie pomagać bądź przeszkadzać? Emocje. Pewne nieuporządkowane sprawy, dlatego ten diabeł z przełożenia się właśnie tutaj pokazał, kochani. No, jak będziecie szli, jak będziecie działać? Kapłanka. No, czyli tutaj możecie, możecie mieć rozedrgane te, te emocje swoje, ale jest tu jakaś tajemnica. Albo będziecie chcieli wy rozwiązać pewną tajemnicę, albo wy będziecie tacy zagadkowi, nie, poka- nie będziecie pokazywać swojej e, prawdziwej twarzy w działaniu, może będziecie małomówni, nie będziecie wylewni, e, do czego będziecie zmierzać, e, co w myślach waszych, co w głowie. Karta umiarkowania, czyli jak gdyby złapania balansu w jakiejś sprawie. No właśnie. <clears throat> Jakaś równowaga, jakaś dyplomacja, ale, ale emocje będą Was wytrącać z równowagi. Zobaczmy, co odchodzi do przeszłości, a co jeszcze może mieć wpływ na obecną sytuację. Dwójka mieczy. Nieumiejętność podjęcia decyzji, czyli taki, taki spokój, złapanie równowagi, ale ta karta, ona niby jest spokojna, ale tutaj, kochani, są nerwy, to są takie uśpione nerwy, tutaj mm, tu myślimy, tutaj się zastanawiamy, prawda? Coś jednak przyszło do Was z zewnątrz, czy to wytworzyła się jakaś sytuacja, czy jakieś osoby mogły wpłynąć na Was, w, mogły pojawić się w Waszej przestrzeni. Pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i to może wszystkiego dotyczyć, czy Waszej sfery zawodowej, czy relacji tutaj rodzinnych, partnerskich, tych intymnych, prawda? To tutaj historii może, wy, może być wiele. Wy musicie sobie już tutaj dopasować, czego to może bardziej, bardziej dotyczyć. Słuchajcie uważnie i tutaj no, wyciągajcie pewne, pewne wnioski i łączcie sobie jak gdyby w, te, w, tą, w tą całość te, te różne wydarzenia, bo, bo ja mówię, co ja tutaj czuję intuicyjnie, co na niedaleką przyszłość. Karta cesarza.
Karta cesarza, czyli taki ład i porządek, planowanie, organizacja. Być może to też możecie mieć do czynienia z taką energią, no, konkretną albo, albo po prostu urzędową. To są też urzędy. Zobaczmy, jak Wy będziecie odbierać całą tą energię. O! I jest król buław. Tu jest królowa buław, czyli jest para i król buław. Powiedziałabym, że jak nie wasza energia, bo tu jest dużo, dużo działania, ale wiecie co, ten, ten diabeł, on wam tutaj mm, coś, coś podkręcił i niestety no, trzeba się wziąć, wziąć ostro do pewnych, do pewnych działań. Nie wiem, co to może być, o co tutaj będzie chodziło dla zodiakalnych panien na czas marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To, co z otoczenia będzie szło. Karta siły, karta mocy, czyli tak jakby ktoś będzie was, na was wpływał jednak, ale w sposób, powiedziałabym, taki dość może nie, nie agresją, ale w sposób taki, abyście tutaj no, musieli dać z siebie jak, jak najwięcej. Karta siły, karta mocy jest to karta łączenia rozumu z sercem, z emocjami, prawda? Czyli tutaj takie łagodne, kontrolowane działanie, żeby nie wyrządzić sobie przede wszystkim szkody i też innym. Czyli tutaj, tutaj jest to, to, co w otoczeniu, coś, coś będzie do, do ogarnięcia. Wasze nadzieje na ten czas. Karta słońca, czyli karta sukcesu, karta radości, karta zadowolenia, karta, karta przyjemności. Tutaj jest, jest wszystko, tu jest taka sielanka, jest tutaj wszystko, wszystko fajnie, wszystko przyjemnie na tej, na tej karcie, takie dobre jedzenie. Tutaj, no, tutaj już widać efekty tego szczęścia, zadowolenia, tej pełni tutaj, ale tam w tle, tam w tle dwie osoby rozmawiają ze sobą, coś, być może coś mm, obgadują, prawda, jakiś dany, dany temat, ponieważ tutaj kapłanka na tej pozycji pokazała się, jak będziecie szli, jest to pewna tajemnica, pewne tutaj też i takie, taka intuicja, może już będziecie Wcześniej poczuliście, tak intuicja Was poprowadziła, podpowiadała Wam, w czym, w czym rzecz będzie w danej, w danej sprawie. Ale zobaczmy Wasze obawy na czas marca. Dziewiątka pentakli. Dziewiątka pentakli jest to umiejętność gromadzenia środków materialnych, finansowych, wyznaczania sobie, sobie celów, prawda? Ale tutaj ta osoba, tak jakby ona wyglądała kogoś, czeka na kogoś, prawda? Jest oczywiście jedzenie tutaj na stole przygotowane, ona się tutaj, ta osoba starała, czyli ona oczekuje na kogoś. Na razie jest tutaj, jest tutaj zupełnie, zupełnie sama i wyczekuje, wypatruje. Wypatruje, jest, jest już jak gdyby zniecierpliwiona, uśmiecha się, jest zadowolona. Oczywiście przy tej karcie, przy tej karcie słońca, przy, gdzie tutaj no tętni życiem, zadowolenie, jedzenie, ale te dwie osoby tam w tle sobie gdzieś tam coś obmawiają. Być może tutaj pojawiła się para król i królowa buław, czyli osoby, które śmiało, konkretnie działają, ale w przeszkodzie tutaj są te niekorzystne emocje. Coś, co może przeszkodzić, coś, co może zakłócić i wiecie, e, macie w głowie tutaj mm, kartę umiarkowania, czyli doprowadzenia pewnych spraw, pewnych sytuacji, wydaje mi się, żeby na czymś skorzystać, coś ugrać, żeby nie stracić, nie wiem, czy to są jakieś konkretne nowe projekty w waszej, w waszej karierze zawodowej, też tak może być. A czy jest to relacja, która zaczęła się co dopiero rozwijać, prawda? I, i są tutaj pewne, pewne tajemnice, pewne niedomówienia, bo ktoś jest stanowczy, ktoś jest taki może konkretny, może ktoś jest zajęty pracą zbyt i, i, i tutaj nie ma tego, nie ma tego porozumienia jak gdyby. Tu jakiś, jakiś dylemat na przeszłości w tej dwójce mieczy się, pojawił, kochani, zdecydowanie. Tutaj w głowie, tutaj potrzeba, po-, potrzebowaliście tego spokoju, ogarnięcia <clears throat> pewnych, pewnych spraw. Nie wiem do tej pory, co to może być. Napiszecie w komentarzach, kochani, co to, co to tutaj, czego to może dotyczyć, ale coś chcecie zdobyć, coś chcecie osiągnąć. Czy to zadowolenie, szczęście w miłości, żeby poczuć się spełnionym, czy w jakimś projekcie, w pracy, żeby sobie to wszystko, wszystko poukładać. No i oczywiście osiągnąć jak najwięcej tutaj tych, tych zysków z, z tego. Karta wynikowa. Rycerz mieczy. No, rycerz mieczy jest raczej osobą, której w pewnych momentach nie pasuje, jeżeli nie idzie po jego myśli. On jest szybki, on jest narwany, on jest znerwicowany, jeżeli ma jakieś zadanie do, do wykonania, skupia się na nim już po całości jak najbardziej, jest tutaj oddany, oddany sprawie, ale mm, jest też kłótliwy, jest też, no tutaj na tej, na tej karcie ta kobieta coś, coś pisze, później gnie te, te, te kartki, coś, coś tutaj odrzuca, czyli tak jakby chciała sobie po raz kolejny jeszcze coś przemyśleć, prawda, tak jak tutaj w tej dwójce mieczy, ale zobaczmy, bo tak, tu na przyszłości miecze i z powrotem jak gdyby wraca jakaś sytuacja, z którą trzeba się będzie szybko uporać. Zobaczmy, co ten rycerz on tutaj mówi. No i co? I piątka kielichów. I niezadowolenie, emocje, które stanęły, kochani, tutaj na przeszkodzie w tej królowej tutaj buław, w pewnych, pewnych działaniach, powracają, powracają miecze i kielichy, czyli kłopoty, niezadowolenie, dużo emocji, pomimo że z otoczenia idzie karta siły, karta mocy, czyli bardzo fajna karta, pozytywna, dająca Wam tą, tą energię nieskończoną, to jednak coś, coś pójdzie, coś wydarzy się takiego, że mm, możecie, możecie nie mieć dobrego rozeznania w danej sprawie. No cóż, wy zodiakalne panny, gdzie wy jesteście bardzo takie przewidujące do przodu, Kalkulujące, analityczne, nadal takie pozostaniecie w tym, ryc-, w tym, e, rycerzu mieczy z powodu złego stanu, e, takiego samopoczucia, niezadowolenia, że jednak coś nie poszło po waszej myśli, a tak dobrze się zapowiadało. Zobaczmy jeszcze, co tutaj ta piątka kielichów chce <laughs> powiedzieć. Kochani, kolejna piątka, piątka mieczy. No cóż, nie wiem, albo może ktoś was będzie chciał ograć, ktoś za waszymi, może nie za waszymi plecami, bo piątka mieczy to jest oficjalnie tutaj ktoś, ktoś no, rzuca nam te kłody, kłody pod, pod nogi i my tu wiemy, z kim, z kim mamy do, do czynienia, bo gdyby to tutaj była siódemka mieczy, to nie mielibyśmy tutaj tej wiedzy, kto nam, kto nam szkodzi, prawda? Czyli tutaj, no, tutaj coś, coś pójdzie nie po waszej myśli. Dociągnę jeszcze <laughs> jedną, jedną kartę, kochani, królowa kielichów. No tutaj będzie, powiedziałabym, wręcz histeryczna jakaś reakcja na coś, czy na kogoś, czy na jakąś daną sytuację, czy na wasze tutaj tą sferę prywatną rzutować mogą emocje, może jakieś niezadowolenie, coś, coś się, coś się takie, takiego wydarzy, że no niestety nie będziecie, nie będziecie zadowoleni. Tutaj właśnie to, co z przełożenia, czyli tak jakbyście potrzebowali większej, większej wiedzy, może tutaj te błędy w działaniu, tak jak będziecie szli, ta, ta kapłanka, prawda? No mam nadzieję, że to nie wy będziecie w takiej, w takiej energii, że wy, że wy będziecie działać w taki, w taki sposób, szkodząc tutaj innym, bo ta energia też się tutaj przekłada, to sobie odwracajcie. Dziesiątka mieczy, przybicie, e, paź pentakli, karta rydwanu, karta asa buław, paź mieczy i o, kłopoty, szóstka mieczy, ucieczka przed, przed kłopotami. Rycerz pentakli i król kielichów, czyli tutaj też pokazuje się para. Wiecie co? Odnoszę takie wrażenie, Mając teraz tutaj to tło czytania, tak jakby zodiakalna panna w rodzinie miała do czynienia, czy to y, wasza siostra, czy y, siostry, bracia, tutaj sobie musicie dopasować, bo tutaj pokazują mi się jak gdyby dwie pary, dwa małżeństwa, no nie, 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 niekoniecznie, ale, ale dwie pary, które tak jakby sobie coś, coś założyły, coś chciały osiągnąć. Nie wiem, nie wiem, co to może być. Tak mnie tutaj intuicja kieruje, bo karta, no, karta Słońca to jest karta zadowolenia, karta tej, tej miłości, ciepła rodzinnego takiego, prawda? Czyli, czyli tutaj um, coś, coś poszło, coś było planowane, coś, coś było planowane, ale bez jak gdyby takiego większego obrania mm, dobrego kursu, żeby, żeby z czymś, z czymś ruszyć, ruszyć do przodu. Kochani, nie wiem, co to nadal może być, nie wiem, czego to, ale tu jest, tu jest jakieś, jakieś osiągnięcie <clears throat> pewnego zwycięstwa, tak jak gdyby po trupach, po trupach do, do, do celu. Może to wy mieliście coś zgarnąć, coś osiągnąć, a po prostu ktoś inny wygrał. W ten sposób, <clears throat> że dwie strony, czyli wy i ta druga strona, dobrze wiedziała, o co, o co chodzi, ale tak jakby wam zabrakło um, takiego dobrego, dobrego działania, jakieś błędy w działaniu. Tutaj są zde-, zdecydowanie, może jakieś tutaj niby planowanie, niby, niby fajnie, ale, ale po prostu emocje, emocje was mogły, mogły zgubić. W ten sposób mogły was tutaj źle wpłynąć na was emocje. I mogło coś takiego się tutaj wytworzyć. Dacie znać, kochani, czy, czy tutaj <clears throat> tarot odebrał dobrze tą energię, czy, czy jest, jest coś takiego.
W tej, w tej energii, czyli jak gdyby tutaj to tło czytania, zakończenie czegoś i wskrzeszenie, prawda? Czyli tutaj coś, coś chcieliście uzyskać, coś ch- chcieliście zyskać, nie wiem, czy jakiś wspólny wyjazd, czy, czy tutaj, żeby coś, coś ruszyło z kopyta, czy jakaś wspólna inwestycja, zorganizowanie, stworzenie czegoś, prawda? Też tak, też tak mogło, mogło tutaj być, jakiś ruch do przodu. No. Jak zaopiekować się? Wskazówki, kochani, wskazówki. Proś o rady. Bóg wyjdzie naprzeciw każdej Twojej potrzebie. Wskazówki, no właśnie, jakieś pewne tutaj błędy, błędy w działaniu, brak, brak tutaj dobrej organizacji. Tak, tak tutaj czuję, że, że zabrakło, prawda? Pomimo, że tutaj na przeszłości myśleliście, chcieliście doznać jakiegoś takiego spokoju, szukaliście pewnych dobrych rozwiązań, no ale coś, coś poszło jednak nie tak. Nerwowe, wytworzyły się nerwowe sytuacje. No i co? I, i, i ktoś, ktoś inny osiągnął, osiągnął sukces. Ale wiecie co, być może nie ma tutaj ani przegranych, ani wygranych, tylko ktoś mógł tutaj coś więcej skorzystać na danej, na danej sprawie. Tak widzę, to jeszcze, jeszcze po prostu tutaj chyba nie koniec będzie w danej, w danym temacie, w danej sprawie. Ciąg dalszy wydaje mi się tutaj u Was no, nastąpi, co by to nie, co by to nie dotyczyło w miesiącu marcu. Wy już będziecie sami wiedzieli, kochani, czego to dotyczy. No, dość takie bardzo interesujące czytanie, powiedziałabym. Mocne. Zobaczmy, jaki tu przekaz dla panny. Wdzięczność. Może dlatego wydaję Ci się szczęśliwy, ponieważ cieszę się tym, co mam, a nie tęsknię za tym, czego nie mam. Rano bądź wieczorem podziękuj w myślach za wszystko dobre, co Cię spotkało. Bądź wdzięczny za to, co masz. Bądź wdzięczny za to, co masz. Tak jak powiedziałam, nie będzie przegranych ani wygranych, ale ktoś może ciut więcej zgarnąć. Ciesz się z tego, co osiągniesz, co będziesz miał, miała, bądź wdzięczny. Czakra korony i kamień agat, kochani, będzie Wam tutaj e, przydatny w tym, w tym czasie.
I zobaczmy jeszcze sobie tutaj słowa mocy, jakie będą Was wspierały na ten czas marca dla zodiakalnej panny. Jaki tutaj będzie przekaz? Fajne czytanie, troszeczkę takie, powiedziałabym, enigmatyczne też, ale dające też tutaj do zastanowienia się, czy warto, czy warto za wszelką cenę. Jakie tutaj słowa mocy? Jestem uważna, otwarta i spokojna. Szukam wskazówek, proszę o rady, a Bóg wyjdzie naprzeciw każdej Twojej potrzebie. To tyle, kochani. Zostawcie łapki w górę, komentarze, zasubskrybuj, jeżeli jesteś tutaj nowy, nowa na moim kanale. Będzie mi bardzo miło. Będzie to taka energia, energia zwrotna od Państwa w moją stronę za te czytania. Także, ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne. Dziękuję pięknie za poświęcony czas, za wysłuchanie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i cieplutko i do kolejnego usłyszenia.